Bardzo się cieszę, że jestem w Polsce, że widzę moją ciocię po dwudziestu dwóch latach, ale nie poznałabym jej. Na pewno na ulicy, na ulicy.
A ja się,
Ech.
a ja się bardzo cieszę, że poznałam ich. No, na ulicy jakbym spotkała, na pewno bym ich nie poznała.
To
Dzień dobry, Miecia. Witam Cię serdecznie. Cieszę się, że w ten sposób mogę Cię pozdrowić, ucałować. Proszę Cię też, pozdrów Małków ode mnie, Moniusie, i powiedz jej, że czekam na nią w okresie wakacji. Obiecała, że przyjedzie tu do nas. No, poza tym pozdrawiam Cię od mojej rodziny całej, od syna, od synowej, od wnuków moich, od Bogusia, od wszystkich. Pozdrawiamy Cię bardzo i całujemy gorąco. U nas pogoda piękna, słonecznie, bardzo ładnie. Ciekawa jestem, co u Was, jaka, jaką macie pogodę. Co poza tym, czy zdrowe jesteście? Również y, do życzeń dołączają się wszyscy z Będziak. No nie ma ich tu wśród nas, ale dołączają się do życzeń. Boguś, Staszki, Stefanki, Sebastiany. No chociaż tyle parę słów. Trzymajcie się zdrowo, wesoło i szczęśliwie. Pa!